Ups, czas się nam kończy. Przejdźmy do głównego tematu.
O, szlak! Okej, mam wiele do mówienia i mało czasu i mam wrażenie, że nie słuchałeś mnie wcześniej, więc zaczynamy.
Ludność tutejsza wzrasta co rok, to do nieszczęścia pierwszy jest krok. Lecz gdy oczyścimy ich dusze grzeszne w moim Hazbin Hotel.
Chwila, za dużo naraz, tak, eksterminacja!
Przylatujecie to by zabić kilka dusz. Chyba to nużące tak schodzić wciąż w dół. Jeśli dołączą w niebie, problem znika od tak. Możesz daj lęcie. <gasps> To piękny dzień w piek.
Pozwól, zatrzymam cię, zachowaj swój czas.
O.
Chyba już pora, by rzekła se pas.
Okej.
W górę wyżej po drabinie, aż do nieba bram. Sorry słodka, nie wiesz, że ja szansę ci dam, bo piekło jest wieczne, czy tak chcesz, czy też nie, mieli szansę na zbawienie. Teraz marzą tu się zasady czarno-białe, oporu najlepiej wcale, niech płoną tu bez przerwy, aż zarżniemy ich znów.
Cóż, w sumie jak spojrzysz?
Wyluzuj słodka, głębszy weź wdech.
He.
Uważasz, że grzesznym nie należy się pech? Święci są czy pierdolnięci, oczywiste to jest.
Okej, ale...
Oko za oko, co fair to jest fair, yeah. Gdy zakończy się zabawy, będzie to dzień. Wiedza wszystkich, co aureole mają, eksterminację zajebiście bawią.
Eksterminację zajebiście bawią.
Wykurwiste solo je. Bo piekło jest wieczne, czy tak chcesz, czy też nie, mieli szansę na zbawienie.
Skąd wy się tu wzięliście?
Teraz smażą tu się zasady czarno-białe, oporu najlepiej wcale. Niech płoną tu bez przerwy, aż zaczniemy i słów. Piekło wieczne jest do kurwy, jest stworzone, by ssać. Weź już porzuć swe wysiłki, nie wypalona bank. Skoro mam już twą uwagę, myślę, wspomnę jedną sprawę, zajebistą informację. Przesunęliśmy eksterminację.
Co?
Rok to za długo, bez krzyków tych pis. Tak mi dzień minął, to wiem. Sześć miesięcy masz, o dzień!
Ale czekaj, ty nie... Um, ach, um, ach, cholera!